Dzień dobry. Witam na skupie złomu. Ale już co mogę powiedzieć, było wywożone. Na 100%. Na bank. Ale tu mam coś dla kogoś, kto lubi klucze. Jakbyście chcieli, to mogę je oczywiście zabrać. Zaraz tu pochodzimy, zobaczymy, co tu jeszcze można ewentualnie wytargać. Bo w sumie to, że przebrali, to dobrze. Będzie więcej widać. No nic ciekawego nie ma. Nie tym razem. Nie zawsze się udaje. Patrzcie. Unitra. Idę zobaczyć te klucze. Może ktoś z Was będzie chciał. Dobra, rękawiczki mam. Spróbuję je wyciągnąć. Jest ktoś zainteresowany? Mogę je z miłą chęcią sprzedać. Ja je wezmę, bo znając życie, jak ich nie wezmę, to ktoś napisze w komentarzu, żebym je wziął, a później już tego nie będzie na 100%. Także ja je zabieram. Jeżeli ktoś będzie z Was chętny, to po prostu piszcie w komentarzach albo piszcie do mnie na maila. Zobaczcie, jakie ładne. Do wyczyszczenia. Dobra, ja je zabieram i zobaczymy, co tu jeszcze się uda wytargać. Dwa samochody przyjechały na rozładunek, także wiecie, chwilę poczekam, zobaczymy, może coś tam wyrzucam ciekawego. Ale patrzcie na to, to wygląda, jakby było na magnes wyciągnięte. Zresztą to też. No dobra. Tam jeszcze jakieś klucze leżą, ale to już takie samochodowe. Te idę na wagę położyć. Biorę i tak jak mówiłem, jak ktoś chce, mogę je sprzedać. Zakup zrobiony, także ja już jestem zadowolony, ale dzisiaj jadę jeszcze na drugi skup złomu. Idę za to zapłacić i jeszcze tak wam powiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 sztuk jest do sprzedania. Wolałbym sprzedać je wszystkie, jeżeli byście chcieli. Myślę, że ktoś się trafi, bo wiem, że sporo osób zbiera takie rzeczy.
Dla Was drugi dzień, bo ja wczoraj musiałem się zmyć. I powiem tak, to co było wczoraj już tego nie ma. No niestety. Wirniczki jeszcze są. Zaraz Wam pokażę, jaki towar przed chwilą dojechał. To jest towar. Gruby bym powiedział. Bardzo gruby towar. Ale tak poza tym widzę, że nie ma nic, tyle że jak tak sobie pogrzebę, jest tutaj, wiecie, to wszystko odwalone, to gdzieś tam coś może będzie można wyhaczyć. Aczkolwiek widzę, że jest bieda z nędzą. O, narzędzia są stare. Pytanie, czy jest mi to potrzebne. Jak będzie więcej, to coś tam wezmę. Jak będzie tylko to, no to nie wezmę. Bo jedno mi niepotrzebne. Ciekawe, co to jest. O, jest złamane. Bo fajna klamra by była. No. Nie znam oznaczenia. Ale jakby nie było ułamane. Co, założę rękawiczkę. Trochę wieje, ale patrzcie, towar. To jest towar. A to, że takie rzeczy komuś potrzebne. Koło od jakiejś wąskotorówki. No, to jest fajne. Dzisiaj trochę pogrzebę bardziej. O, takie rzeczy. Z tego by zrobił fajne ucho do holowania na przykład.
Teraz mogę pogrzebać trochę bardziej. Tylko że nie ma w czym. Niestety. Ni starych narzędzi nie ma, ani nic. Chociaż tu jest tyle tego, że ciężko cokolwiek zauważyć. No, ale może coś wypatrzę, może nie. Ważne, że jest dla Was odcinek. Klucze są zakupione, to jest dla mnie priorytet, najważniejsze co może być. Dobra, schodzę na dół. Przed chwilą spotkałem się z widzem, który mnie ogląda na skupie złomu. Pozdrawiam serdecznie. Jak będziesz oglądał, a na pewno będziesz oglądał. Mówi, że czasami patrzy, jak ja już byłem, to on nie jedzie. <laughs> Także jeszcze raz pozdrawiam. No nie, trzeba się chyba stąd zawijać, bo tutaj nic nie ma. Wiecie co, pójdę jeszcze na gruby zerknę. Bo tam niedawno nie było. Tu jakiś prostownik leży, ale nie. Poprzerzucane jest, no poprzerzucane jest. No. Na kupeczkę, tam już nie wchodzę, bo bagno jest straszne. Idę jeszcze zobaczyć przy wadze, czy coś doszło. Jak nic nie będzie, to po prostu strzałem dnia, ale wirnik, patrzcie. Strzałem dnia będą te klucze. Znaczy one są strzałem dnia, bo powiem wam, że takie klucze to jest kłódkę, ktoś chciał, ale to jakaś jest współczesna, z kluczykiem jeszcze. Dobra, lecę pod wagę. To karka? To karka. O, jest sprzęt. To jak takie rzeczy leżą, to muszę popatrzeć, może jakieś stare włączniki będą, czy coś. Ole silnik. Jasny gwint. Ciekawe, ile tu jest miedzi. Ale nie mam zamiaru tu nawet przechodzić. No i pod wagą też nędza. A ze sprzęgieł robią zegarki. Taki zegarek by mi się przydał. Dobra, myślę, że to w tym odcinku na tyle. Was serdecznie pozdrawiam. Pamiętajcie o subskrypcji, zostawcie łapkę do góry i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Cześć.